Witam, kolejny dzień, 24 września, 25 września. Jesteśmy gdzieś w okolicach Stronia Śląskiego. Będę się wspinał za chwilę na Śnieżnik. Doszliśmy do takiej granicy, gdzie już tam dalej samochodami nie pozwalają jeździć. Też widać, że infrastruktura tutaj już pada. Zajechałem sobie na taką skarpę. Stanąłem. Ale zobaczcie, jaka pogoda dzisiaj. Jak tu wieje. Każdy dzień w górach jest inny. Trzeba poznać, posmakować na własnej skórze. Jak może być? Zobaczcie, chmury jak zasuwają. Także dzisiaj będzie wyzwanie. Ciemno. Co tam na górze musi się dziać? No ale cóż, trzeba swoje robić. Akceptować pogodę taką, jaka jest. I cieszyć się z obcowania w tym miejscu. Nie, ludzi nie ma żadnych, ale jest dopiero 7 rano. Myślę, że się zejdą jeszcze. Jest fantastycznie. Czuć potęgę gór. Sudety mnie witają. Chcą mnie pokazać, że one też mają charakter, że mają zęba, że mają pazur, jak to mówią celebryci. Że nie są jakieś takie do zlekceważenia, tylko że trzeba je też z szacunkiem podejść. Tutaj prowadzi szlak, z tamtej strony to jest parking płatny. Nie, to już się w ogóle nie wiedzie, przepraszam. Tylko tam wcześniej trzeba stanąć. Tu prowadzi szlak i to będziemy szli tędy. Za chwilę. Ale najpierw tradycyjna kawa. Spakować się, póki nie pada. Przygotować do wyjścia.
Hello, my name is Kamil Konrad Rudnik. I share my passion for remote traveling, exploring and mountaineering. I invite you to join me and together uncover wonders of our planet.
7:30, wyruszamy na szlak. Taka pogoda wietrzna jest, słuchajcie, bardzo zdradliwa, dlatego że jak jest wiatr, to generalnie ścierają się dwa fronty atmosferyczne, wyż i niż. Jest tak, nie jest zimno, jest właśnie ciepło, tak? Tak jak żeby ubrać się za ciepło nie można, a z kolei jak ten wiatr zawieje, <laughs> to się robi zimno. Także jest tak zdradliwie, ale no na razie tylko cienki polar i koszulka. Ale mam przygotowaną grubszą jeszcze bluzę w razie jakbym musiał, jakby się zrobiło chłodniej. Także ruszamy, jesteśmy sami. Nie ma tutaj nikogo, nawet obsługi nie ma jeszcze na terenie tutaj całego tego kompleksu turystycznego Góry Śnieżnik.
No, ruszamy. No. Trasa wydaje się, będziemy szli pod przykryciem drzew, także powinno być wszystko dobrze. O, zobaczcie, jaki smutny widok. Szlak opustoszały. Przynajmniej o tej godzinie zobaczymy, jak będziemy wracać. Czy będzie inaczej. No dzisiaj jest piątek, tak? Więc jest dzień turystyczny. Od piątek, sobota, niedziela, no to są najbardziej turystyczne dni. Zobaczymy, czy będą ludzie. Wczoraj jak przyjechałem, chyba między 17 a 18, to było trochę ludzi na parkingu, którzy schodzili z gór. Więc spodziewam się, że to nie jest jakieś takie dzikie całkowicie opuszczone miejsce. Myślę, że tędy mogłem, tą drogą mogłem iść, bo ja tam parkuję przy Muzeum Ziemi, przy tamtym szkieletorze niedokończonym albo zniszczonym. Droga prowadzi asfaltem. Po jednej stronie strumień i po drugiej stronie płynie strumień, także jest w fajnym takim dźwięku się idzie. Rezerwat przyrody Jaskinia Niedźwiedzia. Obszar rezerwatu przyrody, zabrania się, wolę nie wiedzieć, co oni tam czego zabraniają. My sobie idziemy. Na początku właśnie tutaj jaskinia Niedźwiedzia jest po drodze. Ale no nie zwiedzimy, bo będzie na pewno zamknięte. Ale to jest taki nasz pierwszy punkt kontrolny. I zobaczcie, powiedzcie mi dlaczego, jak jest taki asfalt, no bardzo dobrej jakości, dlaczego ja nie mogę na przykład samochodem sobie przyjechać tutaj wieczorem i tu stanąć na poboczu i zanocować w tym miejscu, a nie w jakimś tam dużo mniej atrakcyjnym, tylko po to, żeby ktoś sobie zarobił 10 albo 12 zł za parking. A tu są takie miejsca, jest asfalt, jest znowu jest zatoczka, po drugiej stronie można stanąć. Właśnie tak, coś takiego uważam, że jest kradzieżą, że to jest kradzież, okradanie nas, społeczeństwa, do którego należy ten teren, publiczny teren publiczny, no publiczna ziemia tu jest, tak? Jesteśmy okradani z takich miejsc, że nie możemy sobie przyjechać, gdzie miejsce jest przygotowane, jeżeli chodzi o infrastrukturę, na przyjęcie samochodu. Zobaczcie tutaj, przecież tu mogłyby samochody sobie tutaj ładnie parkować, jaka piękna polana. Namioty na przykład tutaj porobić czy coś. Śmietnik nawet jest. To nie, masz, żeby ktoś mógł sobie kilka górali przytulić, to masz parkować gdzieś tam na dole i też już czasowo jest inaczej. Człowiek mniej zobaczy, bo musi dochodzić do tych wszystkich miejsc. Jakże pięknie byłoby właśnie tutaj nocować w takich właśnie miejscach, a jeszcze ile drogi przed nami asfaltowej. Dochodzimy do odejścia szlaku i zobaczcie. Schodzimy z asfaltu i zobaczcie, jaka jest droga. Czy tu spokojnie samochodem terenowym dalej można byłoby sobie jechać?
Dlatego no <clears throat> normalna droga dla samochodów to jest. Widać, że tu samochody jeżdżą. Tylko znajomi królika. Nie taki człowiek jak ja nie może wjechać. Tam zobaczcie. Musimy iść tutaj, czyli tak, żeby nie iść asfaltem, chyba zrobili drugą drogę. W każdym razie tak samo tu samochodem można byłoby jechać i gdzieś w jakimś fajnym miejscu sobie się rozbić. Tak jak robią to wolni ludzie w Ameryce, w Australii. Oni mogą właśnie korzystać z takich zasobów przyrodniczych, a u nas nie. Parki jakieś krajobrazowe, parki narodowe tworzą. Opłacamy etaty tych ludzi, żeby oni żyją za nasze pieniądze i nas ganiają, żebyśmy nie korzystali z przyrody tak, jak mogą inni wolni ludzie na całym świecie. Tylko żebyśmy zostawiali gdzieś samochody w Palenicy Białczańskiej, kupowali przez internet wcześniej i dygali na Morskie Oko między tymi konikami, które tam dygają pod górę. Z turystami, którzy nie są w stanie dojść, bo jest za daleko. Jest nieadekwatnie parking zbudowany w miejscu nieadekwatnym dla Morskiego Oka. Za daleko po prostu. Dotarliśmy do tej jaskini niedźwiedziej. Zobaczcie, jak to jest wkomponowane pięknie w górę. Zbocze skalne. Tu jest taki profesjonalny plac zabaw dla dzieci. Ładnie obudowane. Porobione. No i to, no rewelacja, tak? Można wejść do środka, jakaś ekspozycja może nawet jest. Ławeczki. A tu cały czas, zobaczcie, można drogą, mówię, tu samochodami można byłoby śmigać po tych górach. Tylko żeby było na przykład napisane wjazd tylko dla pojazdów 4x4, tak jak to jest w Ameryce czy w Australii. Jeżeli jest trudniejszy teren, znak tylko dla pojazdów 4x4, można cię wjeżdżać. Osobówki nie wjeżdżają, zwykłe z napędem na jedną oś. A my idziemy dalej, tylko którędy? Szlak. Patrzcie, już bym zgubił się. Schodzimy, niepotrzebnie tu wchodziłem w ogóle. Mogłem iść cały czas drogą. Pniemy się w górę. Deszcz coraz bardziej daje się we znaki. Także już kurtka przeciwdeszczowa, a jest gorąco. Czy jak paruje wewnątrz. Spodnie też już ubrałem drugie, takie z zamkiem z boku. Czyli mamy jakby teraz dwie pary spodni. Jedne właśnie przeciwdeszczowe, kurtka przeciwdeszczowa. Na plecach worek przeciwdeszczowy. I właśnie bardzo fajnie, że mogę wam pokazać różne oblicza gór.
I różną pogodę, jaką można spotkać. I na to wszystko trzeba być przygotowanym. Mieć sprzęt, mieć dobre ciuchy i po prostu akceptować każdą pogodę, jaka nam się trafi. Nie robić z tego, nie marudzić, nie narzekać. Tylko cieszyć się, że możemy doświadczyć różnego oblicza gór. Także sobie pomału maszerujemy do schroniska. Słuchajcie, cały czas idziemy żółtym szlakiem. I ten żółty szlak przecina tą drogę, która biegnie od samej podstawy, tam od tych parkingów. I ona biegnie aż do schroniska na pewno, na Śnieżniku. No i zobaczcie teraz takie miejsca. Tu gdzieś, tu gdzieś, no. No idealne dla terenówek, żeby sobie tu przyjechać. Do tego schroniska dojechać terenówką. Zatrzymać się można w wielu miejscach. Zobaczcie, ktoś się natrudził, wybudował taką drogę tylko po to, żeby ludzie nie mogli jeździć. To nieopłacalna budowa całkowicie. Jeżeli budować drogę, którą nikt nie może jeździć, oprócz jednej osoby, właściciela schroniska, który sobie dowozi produkty do kuchni. No to nie ma sensu budować takiej drogi, to są za duże koszty. Droga powinna być eksploatowana. Zobaczcie, kolejne miejsce. No mnóstwo miejsc, że można stanąć samochodem sobie, nikomu nie przeszkadzając. Właśnie to mnie boli, nie? Zobaczcie, tu jest taka droga, no wszędzie można jeździć, tu macie autostradę. Tu wszędzie powinno być dozwolone do jeżdżenia pojazdami z napędem 4x4. Słuchajcie, osiągnęliśmy schronisko. Tu jest jakaś wiata. Tam jest schronisko. Pójdę. Ubiorę teraz jakiś polar, bo teraz mam tylko koszulkę pod kurtką. A tak już daję, że myślę, że trzeba się cieplej ubrać, żebym nie musiał tego robić gdzieś tam na górze. I tu macie, zobaczcie, znowu jakiś park krajobrazowy, śnieżnicki, czyli restrykcje. Przygotowania do ataku szczytowego. Trochę kalorii. Takie batony energetyczne. Mam mokrą koszulkę od tego, że się spociłem pod spodem. W plecy mi zimno teraz. Niekomfortowo. Tu ciepła bluza, ale plecy mokre. Na chwilę jeszcze tą kurtkę ubiorę. Niepotrzebnie statyw brałem. No bo tu nic nie będzie widać. Nic nie będzie widać na górze. Także chodzenie w taką pogodę bez sensu w zasadzie, bo i tak nic nie będzie widać. Tylko tyle, że co sobie odhaczę, że byłem na Śnieżniku. Ale uwaga, widzę tam jakąś sylwetkę. Ktoś napiera też.
Dobrze. Nie jestem wariatem odosobnionym. Więcej takich jest. Tak wygląda schronisko z bliska. Także widzicie, samochody dojeżdżają. Mnóstwo tych samochodów. Można dojechać, jest dobra droga. Na przyszłość wiadomo, że można aż tu przyjechać. I teraz idziemy na Śnieżnik Kłodzki. 45 minut nam zostało. To zielonym szlakiem na szczyt teraz idziemy. Doszliśmy do polsko-słowackiej granicy. Tu mamy Polskę. Tu mamy już słoweńsko. Nie, czesko, przepraszam. Tu mamy Czechy. Cały czas jeszcze w tej Słowacji jestem mentalnie. I tu mamy na Śnieżnik 1 kilometr. Pokazuje nam. A my przyszliśmy stąd, tą drogą, muszę zapamiętać, żeby nie pójść gdzieś tam. Tą drogą przyszliśmy. I tu mamy autostradę praktycznie do góry. Tak wygląda podejście na szczyt. Cały czas chodzimy. Jesteśmy bardzo wyeksponowani na deszcz i na wiatr teraz. Widoczność taka, widzicie, ile widać. I teraz sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to ma sens w ogóle, czy warto w taką pogodę chodzić. Na pewno nie jest to wejście dla przyjemności. Nie jest to wejście, żeby nacieszyć oko, żeby podziwiać góry. Bardziej, żeby poznać siłę natury i żeby natrenować swoje ciało w ramach treningu. Bo ciężko nawet, powiem wam, mentalnie sobie na przykład na czymś się skupić, odpłynąć, o czymś pomyśleć. Ciężko w takich warunkach dyskomfortu fizycznego, jaki się odczuwa w taką pogodę, maszerując w górach. Słuchajcie, i to teraz, zobaczcie. Deszcz pada, wieje. Doszedłem do takiego miejsca. Nie wiem, czy ja już jestem na szczycie, <laughs> ale piździ. O ja pierdzielę. Ale daje. Ale daje. Tu jest granica. I tam już jakby opadało w dół. To jest tylko jakaś chyba, ktoś coś wykopał. Ja chyba jestem już na szczycie. Ale nic nie ma tutaj. Nie wiem, tam jest jakiś obelisk, nie wiem, idę. Aż mi zatyka mi normalnie buzię. Tutaj jest coś kopią, nie wiem, ale no słuchajcie, to wygląda, że chyba to jest szczyt. Tu są jakieś takie znaczki różne. Tu jest chyba ziemia niczyja. Tu jest granica.
Ja się kręcę, ale jazda. Zobaczcie, jak to się porusza. Tak wieje. Normalnie cały słupek się rusza. Wszystko po słowacku, po czesku, przepraszam. Po czesku. Idziemy do Polski. W Polsce mamy schronisko 25 minut. Głęboka jama 3 godziny. No i jestem i słuchajcie, no i no wszedłem, no i co? Nie wiem, cieszyć się czy płakać. Będę schodził, no <laughs> wszedłem i będę schodził od razu, nie ma sensu to nawet być tak wyeksponowanym w tą pogodę. Także jestem, Śnieżnik. Wszedłem. Obiecałem sobie, że tutaj będę, no i jestem. I uciekamy już stąd. Jeszcze zobaczcie, odbudowa wieży widokowej na szczycie Śnieżnika w gminie Stronie Śląskie. I normalnie tu prace biegną. Ktoś tu sobie go kładem przyjechał i pracuje. Także będzie rewelacyjna wieża w ładną pogodę. Trzeba tu wrócić kiedyś na Śnieżnik, bo to takie podejście bardzo łatwe. Zobaczcie jeszcze, jak jest zielono w lesie. Mamy już końcówkę września, a jeszcze w lesie jest lato. Piękna, intensywna zieleń. Chociaż już gdzieniegdzie pojawiają się liście opadowe. Ale jeszcze korzystamy z uroków lata, przynajmniej pogodowo. Choć już astronomicznie już mamy jesień. Schodzimy, już zaraz będziemy przy parkingu. Będziemy się przemieścimy się w Kotlinę Kłodzką. Teraz tak, słuchajcie, wracamy tutaj ze Śnieżnika w kierunku na Stronie Śląskie. Czyli to był parking Śnieżnik. Teraz zrobimy sobie Twierdzę Kłodzką jako drugi punkt. Taka jest właśnie moja metoda działania. Jak nie jestem do końca przygotowany, robię to właśnie tak jak tutaj zrobiłem wczoraj sobie. 5439 50 439 410 i druga współrzędna 16 657 16 657 282 282, gdzieś tam chyba Zofii tego.
Gdzieś tam do Kłodzka dojedziemy. No zobaczymy. Let's go, mamy 37 km.